Witajcie na naszym kanale Historia Militarna w kolejnym odcinku z cyklu Dowódcy Rzymscy. Dziś będziemy opowiadać o Gnejuszu Domicjuszu Korbulonie, a ze mną jest Damian, który opowie kilka wstępnych informacji o naszym dzisiejszym dowódcy.
Co można powiedzieć o Gnejuszu Domicjuszu Korbulonie? No bardzo barwna postać dowódcy rzymskiego z okresu, z czasów rządów Cezara, Klaudiusza i Nerona. Co o nim wiemy? No, jest to bardzo, był to bardzo zdolny dowódca, który odniósł szereg zwycięstw w Germanii i w Partii. Z tego jest przede wszystkim najbardziej znany. Co, co o nim wiemy? Urodził się między siódmym a sto, urodził się w siódmym roku naszej ery. Żył około, miał, w chwili śmierci miał około sześćdziesięciu lat, czyli żył między siódmym a sześćdziesiątym siódmym rokiem naszej ery. Co można powiedzieć o, o nim? Urodził się w miejscowości Peltu, Peltuinum. Był rodowitym Rzymianinem wywodzącym się z warstwy senatorskiej i to mu też otworzyło drogę do jak gdyby kariery wojskowej na tych, na, na tych stanowiskach, które były zarezerwowane dla przedstawicieli warstwy senatorskiej w okresie pryncypatu.
Mhm.
No według mojej oceny jest to jeden z największych, najwybitniejszych rzymskich wodzów, absolutny geniusz wojskowy, który w, w tamtych czasach nie miał sobie równych. Co można o nim... O...
Powiedz, z jakich wojen jest znany, z prowadzenia jakich wojen najwięcej e, zyskał sławy.
Dobrze, za chwilę odpowiem, ale chciałem jeszcze o tej rodzinie powiedzieć.
Opowiedz jeszcze o rodzinie.
No właśnie, bo jego żoną była niejaka Kasja Longina, również z rodu senatorskiego, córka Gajusza Kasjusza Longinusa, konsula roku trzydziestego naszej ery, i Junii Lepidy. Był on skoligacony z rodziną cesarską, Julis, julijsko-klaudyjską dynastią. Miał dwie córki i jedna, co ciekawe, miały dwie takie same imiona. Jedna Domitia wyszła za senatora Lucjusza Anniusza Winicjana. Lucjusz Anniusz Winicjan w takim brzmieniu łacińskim było jego imię. A druga Domicja, Domitia Longina, czyli Domicja Longina, w późniejszym czasie wyszła za ostatniego władcę z dynastii flawijskiej Domicjana, który rządził w starożytnym Rzymie między osiemdziesiątym pierwszym a dziewięćdziesiątym szóstym rokiem naszej ery. Z czego przede wszystkim jest znany, z jakich zwycięstw. Odniósł zwycięstwa w Germanii i Partii, jak powiedziałem wcześniej. Otrzymał dowództwo w czterdziestym siódmym roku od Klaudiusza nad armią rzymską w Germanii Inferior i niestety w momencie, gdy przybył do prowincji, zobaczył no, po prostu niedbalstwo żołnierzy Harmider. Okazuje się, że armia rzymska już od jakichś, bym powiedział, od czasów Kaliguli, który przeprowadził wyprawę nadreńską od kilku lat, czyli jakichś siedmiu lat, nie prowadziła żadnych poważnych operacji wojskowych przeciwko Germanom. Zdarzało się na przykład, że żołnierze opuszczali broń, nie, nie chodzili w pełnym rynsztunku bojowym, albo jacyś na przykład y, y, Jakieś ciury obozowe na przykład wyręczały ich w ich obowiązkach. No i naturalnie to prowadziło do spadku biegłości legionów, ale Korbulon, ponieważ był zwolennikiem bardzo surowej dyscypliny, to przedsięwziął odpowiednie kroki. Przywrócił karność i dawną wartość bojową, którą już częściowo można, częściowo przywrócił na pewien czas Kaligula. Bo Kaligula, co ciekawe, z którym był spokrewniony właśnie Korbulon, też właśnie miał się przy, przyczynić do tego. Przed wyprawą nadreńską miał po prostu no, przeprowadzić bardzo dużą czystkę no, tych żołnierzy, którzy nie, krnąbrnych, którzy nie, nie chcieli podporządkować się regułom surowej dyscypliny wojskowej, to po prostu kazał stracić, a niektórych w najlepszym razie zwolnić haniebnie ze służby. W każdym razie między czterdziestym rokiem a czterdziestym siódmym rokiem, warto pamiętać, było sporo lat, te siedem lat.
Ja rozumiem.
Przez siedem lat kształt armii mógł się bardzo zmienić, zwłaszcza yy, armia mogła na przykład stracić wartość bojową. I tak rzeczywiście było. Kiedy Korbulon przybył, zastał po prostu bałagan i musiał po prostu to uporządkować, zanim prze, przeprowadził kampanię wojenną.
Powiedz nam, czym charakteryzował się styl dowodzenia Gnejusza Domicjusza Korybulona?
Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, Korbulon dużą uwagę przywiązywał właśnie do tego, żeby trochę żelazną pięścią, byśmy powiedzieli, dowodzić, czyli nie odpuszczał żołnierzom w ćwiczeniach wojskowych i przeprowadzał bardzo ostrą selekcję.
Mhm.
Jego styl dowodzenia był zatem taki, bym powiedział, dosyć taki szorstki był w stosunku do żołnierzy, ale to dawało, zdawało jak gdyby, dawało efekty w postaci tego, że ci żołnierze, którzy już rusza, byli przygotowani na wyprawę wojenną i wzięli w niej udział, byli po prostu już starannie wyselekcjonowani. Czyli on generalnie nie stawiał na jakieś duże armie, tylko kilkutysięczne i takimi drobnymi siłami przede wszystkim prowadził, przeprowadzał wojny błyskawiczne. Otóż okazuje się, że wojna błyskawiczna była znana już Rzymianom. I na długo przed, przed Hitlerem, przed Niemcami Blitzkrieg był już znany Rzymianom. No właśnie, to teraz wypadałoby przejść do kolejnego pytania. Może Tomku byś coś
Powiedz coś może o dalszych losach Korybulona.
zaproponował. To może najpierw jeszcze byśmy o taktyce i strategii coś powiedzieli.
Dobrze, jak najbardziej.
Bo
Jaką taktykę stosował w swoich bitwach?
no właśnie, otóż okazuje się, że żadne z dostępnych źródeł nie pozwala tego stwierdzić, ponieważ generalnie rzecz biorąc cała strategia Korbulona polegała na, jak powiedziałem, długich przygotowaniach, bardzo długich, kilkumiesięcznych, a czasami nawet jeszcze dłuższych, w trudnych warunkach, na przykład zimowych, jak w Armenii, żeby przygotować żołnierzy odpowiednio do kampanii wojennej. Więc on generalnie stawiał na prowadzenie wojny błyskawicznej i to wyglądało na takiej zasadzie, że po prostu tak jak w Germanii na przykład, długo się przygotowywał, ale przeprowadzając wojnę błyskawiczną zaatakował właściwie nieprzygotowanego do walki przeciwnika, czyli nie było potrzeby staczania jakiejś dużej bitwy. I tego zdaje się unikał, ale z kolei w sześćdziesiątym trzecim roku naszej ery, jak wspomniane było, do, pod jego rozkazami znalazł się Legion piętnasty Apollinaris. I tu, co ciekawe, Korbulon dążył do bitwy spotkaniowej, której Wologezes pierwszy, król Partów, nie przyjął i zgodził się opuścić Armenię, a także żeby była po prostu lennem Cesarstwa Rzymskiego.
Rozumiem, bardzo interesujące. Zanim przejdziemy do tego pytania o dalsze losy, spróbujmy podsumować, w jakich wojnach uczestniczył Gneusz Domicjusz Korbulon.
Dobrze, przede wszystkim jest znany z wojny fryzyjskiej, wojny przeciwko Chaukom i dwóch wojen, które prowadził partyjskich w Armenii, rzymsko-partyjskich. Z tym, że ta, ten drugi konflikt był prowadzony tak trochę nie bez, bez, bez jego bezpośredniego udziału, ta druga wojna rzymsko-partyjska między sześćdziesiątym a sześćdziesiątym pierwszym naszej ery, ponieważ Neron nie chciał, żeby został namiestnikiem Armenii i powierzył mu namiestnictwo Syrii, czyli on trochę z Syrii pomagał namiestnikowi Armenii, Cezoniuszowi Petusowi, a ten wykazał się nieudolnością jako dowódca i doznał porażki z rąk Partów w sześćdziesiątym drugim roku w bitwie pod Randeją.
Mhm.
Korbulon natomiast przygotował rok wcześniej obronę Tigranocerty, wysłał tam dwóch legatów i umieścił część piechoty legionowej. I ona rzeczywiście odparła uderzenie armii partyjskiej. Co można jeszcze powiedzieć? I yy, właśnie w czasie tych operacji między sześćdziesiątym pierwszym a sześćdziesiątym, sześćdziesiątym pierwszym, sześćdziesiątym drugim jeszcze naszej ery, w Korbulon założył jakiś posterunek na, na dru-, po drugiej stronie brzegi, po drugiej stronie rzeki Eufrat, na, na drugim brzegu Eufratu, a używał też floty w tych działaniach i ta flota właśnie z tych z machin, które były zainstalowane na okrętach, ona potem odpędzała zagony konnych łuczników partyjskich, które próbowały zaatakować rzymską Syrię. Czyli on troszeczkę pomagał Petusowi, a Petus nie umiał tego wykorzystać. Niepotrzebnie zdecydował się, mając bardzo skromne siły kilkutysięczne, na decydującą bitwę no, z całą potęgą Partów. A otóż jak, jak duże siły wojskowe Partów yy, istniały w tamtych czasach. Z tego co wiem, po przeczytaniu doktoratu profesora Mariusza Milczarka o wojsku Partów, To siły te oscylowały w granicach stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy żołnierzy. No on miał kilka tysięcy żołnierzy i niestety bardzo mało konnicy. Wspomniano, na pewno miał konnicę legionów, Equites Singulares i Ale Pannoniorum. To był taki oddział ciężko zbrojnej jazdy auxiliarnej, czyli takiej pomocniczej w armii rzymskiej. No ale te siły były niewystarczające, Partowie mieli no, miażdżącą przewagę, bym powiedział, w konnicy i w piechocie, dlatego Petus nie, nie powinien był w ogóle wydawać tej bitwy na otwartej przestrzeni. A broniąc się w fortyfikacjach, które właśnie umocnił kilka lat wcześniej po pierwszej wojnie rzymsko-partyjskiej w Armenii, rozegranej między pięćdziesiątym szóstym a pięćdziesiątym dziewiątym rokiem naszej ery, właśnie Korbulon. I co to były za fortyfikacje? Artaxata, Tigranocerta, zresztą jasne, one tam już posiadały, w tamtych czasach Partowie też fortyfikowali miasta, więc Korbulon po prostu tylko umocnił te fortyfikacje. W każdym razie zdały one egzamin. No ale co ciekawe, jak Korbulon prowadził swoją pierwszą y, wojnę w Armenii, to jest tak zwana pierwsza wojna rzymsko-partyjska w Armenii za czasów Nerona, pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć naszej ery, do której też przez się długo przygotowywał, to właśnie bez, bardzo łatwo pokonywał tak naprawdę oddziały, pokonał oddziały y, Tiridatesa, który był stronnikiem właśnie Wologezesa pierwszego i kandydatem do korony y, króla Armenii.
Mhm.
No i w, w czasie tych zmagań używał na przykład eksploratores takich oddziałów zwiadowczych do, do tego, żeby sprawdzić, czy na przykład Artaxata nie została jakoś mocno obsadzona jakimiś oddziałami partyjskimi. No i w wyniku tych walk po prostu opanował Artaxatę i potem Tigranocertę. A wcześniej jeszcze prowadził wojny w, w Germanii.
Mhm.
Wspomniałem o wojnie fryzyjskiej przeciwko Chaukom. To były szczepy germańskie. I otóż co się okazuje? Piraci fryzyjscy pustoszyli swoimi napadami, to byli korsarze, jak wspomniałem, północne wybrzeża Galii. No ale Korbulon szybko się z tym uporał i później przeprowadził wojnę przeciwko Chaukom i stracił jednego z ich wodzów, Ganaska, który był dezerterem z armii rzymskiej. Także miał on też możliwość, ten dowódca germański, przy, nauczyć się rzymskiej taktyki, strategii. No ale to mu nie pomogło, bo tak jak powiedziałem, Korbulona kampania była na tyle błyskawiczna, no ale miał on na pewno zapewne większy plan jakiś może co do podboju części Germanii, no ale został wtedy odwołany przez Cezara Klaudiusza z Germanii.
Rozumiem. Spróbujmy podsumować dokonania militarne i dokonania kariery Gneusza Domicjusza Korybulona. Jak oceniłbyś go jako dowódcę na skali jeden do dziesięciu?
Gdybym miał oceniać właśnie zdolności dowódcze Korbulona, to dałbym bez wątpienia dziesięć gwiazdek z prostego powodu. Przede wszystkim Był bardzo dobrym organizatorem, strategiem. No nie chodzi też wyłącznie czasami o wydawanie takich spektakularnych bitew, ale on też, jak dowodziłem po wydarzeniach z sześćdziesiątego trzeciego roku naszej ery, on też tych bitew spotkaniowych wcale się nie bał, nawet z armią partyjską, która posiadała wówczas oddziały katafraktów całkowicie opancerzonej jazdy od stóp do głów, a mimo to Korbulon się nie bał z nimi rzeczy, czyli ci jeźdźcy rzymscy też musieli być bitni i nie bali się walki. W szczególności te oddziały z, z Ilirii były, konnicy były wartościowe.
Rozumiem, czyli mamy do czynienia z postacią wyjątkową, która nie dość, że działała dyscypliną, to jeszcze wszczepiała odwagę w swe oddziały.
A coś by trzeba było powiedzieć jeszcze o jego dalszych losach.
Tak, właśnie, zapytajmy się jeszcze o to, co się stało z nim po wojnie partyjsko-rzymskiej.
Bo otóż po tej trzeciej wojnie partyjsko-rzymskiej e, nawiązał korespondencję z jednym z przywódców spisku Pizona na życie Nerona, e, Petroniuszem, e, który był nazywany e, arbitrem elegancji. E, to jest ta postać, która pojawia się na kartach powieści Quo Vadis. Rzeczywiście Henryk Sienkiewicz wzorował się na autentycznej postaci historycznej. Korbulon go znał. Oni się bardzo dobrze znali z Petroniuszem. Petroniusz był wcześniej namiestnikiem w Azji Mniejszej za czasów Nerona. To była prowincja senatorska. I cóż można powiedzieć o, o tych... I ta korespondencja trochę przyczyniła się do jego śmierci. Otóż Petroniusz pisał mu w listach o spisku Pizona, w którym, o którym wiedział, a czy uczestniczył, to też można kwestionować. I czy Korbulon na tej podstawie można było Korbulona posądzić o udział w tym spisku? Ja uważam, że nie. I Petroniusza te, też nie można o to posądzić. W każdym razie Neron mu nie uwierzył i uznał, że Korbulon był zamieszany w ten spisek, no i został po prostu zmuszony do popełnienia samobójstwa. Takie był jego niestety tragiczny, tragiczny jego koniec. Wybitnego człowieka, myślę, wodza i człowieka przede wszystkim, który za, był zasłużony dla Cesarstwa Rzymskiego.
Rozumiem. Bardzo ciekawa postać. Myślę, że wyczerpaliśmy wszelkie możliwe źródła wiedzy na temat Gnejusza Domicjusza Korybulona. Zastanowimy się także nad innymi dowódcami rzymskimi w następnych odcinkach. Będziemy też nawiązywać do średniowiecza. Bądźcie z nami. Wszystkie następne odcinki Damian opowiada z taką samą pasją.
Może jeszcze na sam koniec chciałbym po, polecić Państwu książkę W imię Rzymu, wodzowie, których zwycięstwa stworzyły rzymskie imperium, pióra bardzo dobrego oksfordzkiego historyka Adriana Goldsworthy'ego.
Dzięki.
Jest tu rozdział poświęcony właśnie zmaganiom w Armenii partii, które prowadził Korbulon. Świetnym językiem napisana, przystępnym ta książka. No mam trochę zastrzeżenia co do doboru tych genialnych wodzów rzymskich, ale co do Korbulona, doboru Korbulona jako wybitnego wodza rzymskiego, to nie mam żadnych zastrzeżeń do Adriana Goldsworthy'ego. Także jeszcze raz bardzo serdecznie polecam tą książkę.
Rozumiem. Zapraszamy także do lektury. Do zobaczenia.